Hej, obiboki! Widzieliście tego smoka? Wiem, że jest gdzieś tutaj. Jestem tu, żeby go zabić.
Smok, to prawda, terroryzuje naszą wieś i zjada nasze owce, biedne owce.
Bez obaw, matko, to moja praca zabijać smoki. Poczekaj tu na mnie na razie.
Bracie! Twoje łzy cię nie uratują. Zginiesz jak mój brat.
Rycerko, wybacz mi, nie chciałem śmierci twojego brata. Każdego dnia żałuję tego, co się stało. Wybacz mi.
Ocaliłeś mi życie. Nie będę na ciebie więcej polować, ale to nie znaczy, że ci wybaczam. Może kiedyś.
Do zobaczenia, rycerko.